W finale B startowałem z piątego pola. E, modliłem się przed finałem, żeby, żeby zaczęło coś padać. E, na drugim okrążeniu, na starcie chyba zaczęło lekko kropić, to na, na kamerze musimy zobaczyć, a na drugim okrążeniu już zaczęło fest padać i, i coraz większy, większy, większy ten deszcz był. Zrobiło się tak ślisko, że, że tak naprawdę kto wolniej jechał, ten, ten miał większe szanse dojechać do, do finału. Mi się udało w miarę. Na finała postanowiliśmy, że, że nie będziemy walczyć od pierwszego zakrętu, żeby, żeby auta nie uszkodzić, bo, bo widzieliśmy, że będzie na pewno się coś działo. Po, po pierwszym prawym zakręcie e, no stwierdziłem, że, że jest szansa powalczyć i, i zaczęliśmy e, mocno cisnąć. E, zjechałem też od razu na, na Joker Lapa. E, przede mną nikt nie zjechał, za mną już nie wiedziałem, ale stwierdziłem, że, że, że już mnie nie wyprzedzą, więc, e, więc miałem przed sobą konkurentów i widziałem, że się do nich zbliżam. No, udało mi się wyprzedzić Piotrka Dejaka. Jak dojechałem do Marcina Wicika, no to myślałem, że, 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 że dopóki on nie popełni błędu, to go nie wyprzedzę, no bo jechaliśmy równo i a Marcin chyba wcześniej popełnił błąd, więc, więc już nie było, nie było możliwości go, go do mety wyprzedzić. Strasznie się cieszę z, z tego trzeciego miejsca.